Dzień dobry, witam Was drodzy widzowie bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj taki odcinek trochę skromniejszy, no ale tak wyszło. Jeden pewniak, ekstra linie i dodatkowo trzy zdrapki nienadrapane, super linie, król cash i bonus Wabank. Może akurat dzisiaj receptą nie będzie ilość zdrapek, a będą jakieś fajniejsze wygrane. No to się zaraz okaże. Pewniak jest taki, że jest do wydrapania jedynie wygrana i, i do dodrapania jeszcze balona, który tworzy mi tutaj linię, czyli balony. Tutaj pokażę jeszcze parasol i słońce, które było tutaj. Dodrapię teraz te balony. No i sprawdzę, jaka jest wysokość wygranej w zdrapce z numerem dziewiętnastym. No dobra, co tutaj się kryje? Czy szalony zwrot, czy coś więcej? Szalony zwrot. No, kontrolne trzy razy C. To się zgadza. Liczyłem na ciebie, liczyłem, a ty tak mi dałaś. Nie no, jest ok, wiadomo. Dobry zwrot. Super linie, zdrapka z numerem dwudziestym siódmym. Mam nadzieję, że coś uda się w niej chapnąć. Mam kraba i serducho. Serducho oczywiście wysyłam do Was bardzo serdecznie. Nie wiem, co ja mam z tym serdecznie, ale to jakoś zawsze z tym serdecznie wyjeżdżam. Dobra, więcej nie widzę tych moich symboli. Dobrze, nie powiedziałem, że nie ma. Mam kości i arbuza. Tu są na pewno kości. Kości, kości. Ale arbuzów nie ma. No a przecież jeszcze powinny być i są. Okulary i podkowa. <clears throat> Okulary i podkowa. Popatrzcie, jest coś, jest podkowa. No, mam nadzieję, że się rozkręci ta zdrapka. Ok, mam teraz co? Rowerek i, i, i księżyc. Rowerek i księżyc. Taka pucha? A, nie, tu jest księżyc. Dobra, dobra, już okej. Rowerek i księżyc. Tutaj są księżyce. I tutaj jeszcze. Patrzę za tym rowerem, bo aż nie, nie, nie do wiary, że tyle zdrapałem i nie ma, no ale dobra, nie ma to nie ma. Wiatrak i parasol. Wiatrak i parasol. Tu jest parasol, tutaj jest wiatrak. Wiatrak.
Dobra, jest jak jest, nic nie poradzimy. Lody i popcorn. Lody i popcorn. Tutaj jest popcorn. Popcorn tutaj jest. Tu jest popcorn. Lodów nie ma lodów. Nie będzie lodów. Rolki i piłka. Jest piłka. Tutaj są rolki. Rolki. Rolki i piłka. Tutaj są rolki. I jeszcze tutaj. No ja więcej ich nie widzę, tych symboli. W oczach mi się już mieni. Biedronka i leżak. Jest tutaj biedronka, jest leżak. Tutaj jest biedronka. Leżak, leżak. Popatrzcie, jak ja patrzyłem za tym rowerem, a rower się tutaj skrył, nie? Dobry jestem. Kolejne symbole to cytryna i klapki. Klapki są, jest i cytryna, klapki, cytryna, są i cytryna, i klapki. Tutaj są klapki. Dobra, kolejne symbole, cztery pozostałe, a ja mam balony i dzwonek. Tutaj jest dzwonek. E, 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 tutaj są balony. A. No dobra, ostatnie dwa. Co ja tutaj mam? A ja mam łódź i motylka. Jest motylek. Tutaj jest łódź, motylek, łódź i łódź. No ale zobaczcie, no nic nie dała, nic nie dała. No dobra, sprawdzam tylko kontrolne, bo to wiadomo. B J N. Zdrapka idzie na bok. No i teraz te dwie zdrapki <clears throat> nienaddrapane. Bonus wabank. Zdrapka z numerem trzynastym. Poszukuję dwóch takich samych liczb. Dobrze, dobrze. A ja zaczynam od dziewiętnaście i dwadzieścia pięć, następnie dwadzieścia siedem i sześć, osiemnaście i trzydzieści pięć, dziewięć i trzy, siedem i pięć, dwadzieścia osiem i dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy i siedemnaście, dwa i szesnaście, trzydzieści sześć i dziewięć.
Zmiana końcówki, bo to widzę, że jest jak jest. piętnaście i dwadzieścia siedem, następnie dwadzieścia sześć i siedem. Później mamy trzydzieści pięć i trzydzieści cztery. No blisko było, już myślałem. osiem i osiemnaście, trzynaście i jedenaście. No teraz może dwanaście, czternaście, trzydzieści cztery, trzynaście, siedemnaście i dziewiętnaście, cztery i dwadzieścia cztery, dwie jeszcze możliwości, szesnaście i trzydzieści trzy i dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy. Przegrana, jeszcze tylko zobaczę, bo wiem, że tutaj są kontrolne W R G. No, niestety, drapa do przegranych. Czyżby tylko dzisiaj pewniak zaszalał? No, zobaczymy jeszcze, bo został jeszcze król cash. Zdrapka z numerem trzecim poszukuje swoich wygrywających liczb albo korony, który daje przypisaną kwotę, albo pliku banknotów, który mnoży przypisaną wygraną razy dwa, a moje wygrywające liczby to szesnaście. Następnie jest trzydzieści dziewięć, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście i dwadzieścia siedem. Nie wiem, gdzie ta zdrapka leżała, ale tak się ciężko ją drapie. Dobra, lecę, lecę, lecę i zaczynam od dwadzieścia osiem, którego oczywiście nie ma i jest obok. Następnie trzydzieści trzy, ale mi coś nie poszło. pięćdziesiąt trzy, coś zaostrzyłem za bardzo, czy o co chodzi? Może za bardzo gwałtownie. czterdzieści trzy drapie. Następnie czterdzieści osiem nie ma. Tutaj, o, jest korona. A co daje korona? Korona daje przypisaną kwotę. No to fajnie, już druga część też coś da. A mam siedemnaście jeszcze, później mam trzydzieści siedem, czterdzieści pięć nie ma, czterdzieści dwa nie ma. Dobra, pięćdziesiąt sześć nie ma, pięćdziesiąt dziewięć, piętnaście oboczek, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści cztery nie ma, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć to oboczek, trzynastka i czterdzieści sześć. No dobra, sprawdzam, co się kryje pod koroną. Trzy dycha, trzy coś więcej, a jest ile?
Tak, dziesięć złotych. No przeważnie pod tymi symbolami są takie kwoty. No nie zawsze, wiadomo, że nie zawsze. Ale u mnie przynajmniej często są, aczkolwiek też się zdarzały inne. No dobra, robię podsumowanie. No co dzisiaj wygrało? No wygrały dwie zdrapki. Prze- wygrał pewniak, dając zwrocik, no ale to żadne zupełnie zaskoczenie. Następnie dwie zdrapki przegrały, bonus w bank. Myślałem, że będę lubił tą zdrapkę, bo to taka ten, ale jednak no, nie lubimy się. Znaczy ja przynajmniej jej nie lubię. Lotto mi lubi, że ją kupuję. No i król Cash dał koronę, która dała dziesięć złotych, także dzisiaj mam dwadzieścia złotych. Będę próbował mnożyć na kolejnych odcinkach, na których już Was serdecznie teraz zapraszam. A dzisiaj Wam bardzo dziękuję, że oglądaliście ten film. Życzę Wam wspaniałego dnia. Dzisiaj się już z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.